Witam Cię, drogi przyjacielu, droga przyjaciółko. Czy wiesz, że święta Bożego Narodzenia nie są wcale częścią naszej wiary chrześcijańskiej? Choćby z tego powodu, że rocznica urodzin Chrystusa została przeniesiona dopiero przez Kościół Rzymski w roku trzysta pięćdziesiątym trzecim na dzień dwudziestego piątego grudnia, na dzień rzymskiego kultu narodzin Boga Mitry. Z opisów biblijnych wiemy jednak, że było to mniej więcej we wrześniu, gdyż pasterze wtedy byli na polach jeszcze. Więc najważniejsze jest to, że Pan Jezus nie ma nic wspólnego z całą magią świąt, komercją, handlem i grzechami, troski, obżarstwem, alkoholizmem. On nienawidzi tych rzeczy. On urodził się w stajni i pozostał ubogi aż do końca swego życia, abyśmy jego ubóstwem zostali wzbogaceni. I jeszcze o prezentach. Czy wiesz, że prezenty będą sobie ludzie rozdawali, kiedy zabiją Bożych proroków Eliasza i Mojżesza w Jerozolimie w przyszłości? Tego uczy nas Jan Apostoł w Księdze Objawienia jedenaście dziesięć. Kochani, unikajmy zatem, proszę drodzy, w pełni wszystkiego, co jest związane z magią pięknych uczuć świątecznych. Za tym stoją moce ciemności. To nie jest droga Pana Jezusa. Wcale. Raduj się w Panu, módl się o swoich bliskich, o swoje miasto, a będziesz miał zamiast tego radość i pokój w sercu. W Nowym Testamencie zresztą nie ma nakazu kontynuacji świąt jakichkolwiek, odkąd Kościół oddzielił się od synagogi. Święta Starego Testamentu minęły już jako cień rzeczy obecnych, czyli chwały naszego Zbawiciela Pana Jezusa. Każdy dzień, każdy poranek i wieczór osoby wierzącej to jest radosne uwielbienie Pana Jezusa Chrystusa, który zmartwychwstał i żyje. Nie jest to już zatem dzień wybrany, ani każdy nawet. To tylko nasz żyjący Pan. Jego świętujemy. Niech Bóg Ci to objawia. Nie ma już zatem żadnego dnia świętego, soboty czy niedzieli. Święty jest tylko mój Pan, mój Zbawca, a ja mam Go czcić w mojej osobistej świętości, idąc za Nim. Po drugie, drodzy, dochodzi jeszcze jedna ważna prawda. Dochodzą pewne pozytywne jakby aspekty. Nie możemy być jak ten świat, odrzucić samego człowieka za to, co on sam nie rozumie. Tradycje przecież są kontynuowane od setek lat. W człowieku jest pewna dobra wola, by na swój sposób szukać Boga. Tą cząstkę musimy uszanować i musimy za tym pójść z Ewangelią.
A my jesteśmy tutaj, aby nauczając narody, przekazywać nie tylko samą prawdę, ale także jak praktycznie prawdę Jezusa o tym, jak mogą oni wrócić do pełnej relacji z Bogiem. A to oznacza odrzucenie pewnej obyczajności związanej ze świętami, ale też przyjęcie nowej drogi życia. To jest nowa nauka, tego im najbardziej potrzeba. Miejmy, drodzy, zatem wyrozumiałość i litość dla tych, którzy nie przyjęli jeszcze miłości prawdy Pana Jezusa. Prowadźmy ich do wiary i módlmy się za nich, za bliskich i za nasze miasta i za, za nasz kraj. W samej Wigilii są przecież ważne elementy przesłania wiary. Umiejmy zatem, drodzy, mądrze wybierać i rozsądzać. To puste miejsce przy wigilijnym stole oraz obyczaj przebaczania sobie wzajemnych win. Bardzo dobry punkt kontaktu dla ewangelizacji. To są Boże elementy, które znajdują się w tych świętach, ale są one znikome wobec całokształtu komercyjnego tego wydarzenia. Więc tak, podczas gdy głoszenie Ewangelii jest ogólnie trudne wobec naszej tradycji, o tyle w trakcie świąt jest to dużo łatwiejsze. Korzystajmy, kochani, z tej okazji zatem. Ona długo nie będzie trwała. Jeśli wiarę w Jezusa traktujesz poważnie, to zachęcam Cię. Wykorzystaj ten nadchodzący czas świąteczny do znalezienia więcej czasu niż zwykle na modlitwę i rozważanie Słowa Bożego. Odrzuć w pełni nasz polski, sarmacki obyczaj hołdowania swojemu ciału, obżarstwa i pijaństwa. Te rzeczy są wprost potępione przez Pana Jezusa. Zamiast tego, jeśli możesz, przekaż wieść o zbawieniu z wiary w imię Pana Jezusa Chrystusa swoim bliskim chociażby. To, że święta Bożego Narodzenia dla naszego narodu to jest niestety haniebny czas grzechu rodem z Sarmacji, pijaństwa, obżarstwa, potwierdzają też tragiczne statystyki w okresie świąteczno-noworocznym. Umiera w tym okresie najwięcej ludzi w wyniku przejedzenia i alkoholizmu. Poczytajcie w internecie sobie e, dokładniejsze dane. Pan Jezus nas bardzo przestrzega w Łukasza dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i trzydzieści sześć. Baczcie na siebie, aby serca wasze nie były ociężałe wskutek obżarstwa i pijaństwa oraz troski o byt i aby ów dzień was nie zaskoczył.
Czuwajcie więc, modląc się cały czas, abyście mogli ujść przed tym wszystkim, co nastanie i stanąć przed Synem Człowieczym. Chodzi o pochwycenie na obłoki. Kochani, ci, co nie będą pochwyceni, wejdą w wielki ucisk i śmierć tylko będzie mogła uratować ich od kary potępienia wiecznego w piekle. Czyli jak Pan Jezus nas naucza? Nie będę krytykował ludzi obchodzących święta, ale wezmę na siebie zadanie modlitwy i czuwania cały czas, bo tak naucza mnie mój Pan, bo to mnie uratuje przed nadchodzącym wielkim uciskiem. Drodzy, dodam jeszcze Hebrajczyków trzynaście dziewięć b. Mówi, dobrze jest bowiem umacniać serce łaską, a nie pokarmami. Tym, którzy o nie zabiegali, nie przyniosły one pożytku. Zamiast ociężałości stołu świątecznego wykorzystajmy ten czas, zachęcam, kochani, mądrze, by odpocząć, ale nie w ciele przy telewizorze. Nie chodzi o relaks ciała, tylko w duchu z Biblią. Ewentualnie zadbajmy też o naszą sprawność fizyczną. Korzystajmy, drodzy, z aktywności fizycznej na dworze, kiedy w tym czasie właśnie powstaje przyczyna naszych noworocznych przyrzeczeń. Często, często niedotrzymanych. Ja sam w czasie świąt chudnę, powiem wam, bo oprócz duchowego wzrostu, czytania słowa i modlitwy chodzę także biegać. Ostatnio schudłem chyba z pół kilo w czasie zeszłych świąt czy poprzednich. Więc drogi przyjacielu, modlę się, skończ proszę definitywnie, definitywnie z alkoholem, papierosami czy innymi używkami. Bóg chce twojego zdrowia, to jedno, ale Pan Jezus przyjdzie, kiedy się nie spodziewasz, może do twojego życia, a może aby zabrać cały swój Kościół na spotkanie na obłoki. Odrzuć grzechy świąteczne, podejmij post, jeśli czujesz. A jeśli czerpiesz duchowo z tych nauczań ode mnie, drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, to list do Rzymian piętnaście dwadzieścia siedem uczy nas, że czerpiemy duchowo, jeśli to też mamy wspierać materialnie. Zachęcam Cię zatem do wsparcia finansowego, jeżeli możesz, zajrzyj na moją stronę na Facebooku. Dziękuję zatem serdecznie za każdego z Was, kto mnie rozumie i mi też pomaga. Zapraszam na mój profil Facebook po więcej informacji. I jeszcze jedno słowo, drodzy, o naszej służbie, która działa stale od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Służba Klub Dobrej Muzyki szuka wsparcia na modernizację strony internetowej. Działamy w internecie na w w w kropka k d m kropka p l, Klub Dobrej Muzyki. No i też mamy zbiórkę na nasze potrzeby, na wymianę naszego layoutu. Nasza strona K D M promuje bezpłatnie artystów chrześcijan wśród naszych odbiorców, których jest kilkadziesiąt tysięcy. Zapraszamy Was też bardzo na naszą stronę na Facebooku. Szukajcie Klub Dobrej Muzyki na Facebooku. To aktualne wiadomości ze świata muzyki chrześcijańskiej, nowe utwory i produkcje. Więc kochani, od nas zależy, jak wykorzystamy ten świąteczny czas. Modlę się. Niech Bóg da Ci duchowe prowadzenie, duchowy czas i wzrost duchowy. Kiedy my zbliżamy się do Pana, wtedy On odpowie na wszystkie nasze modlitwy. Nie hołdujmy ciału, drodzy. Niech to będzie czas naprawdę ducha i niech to będzie czas waszej radości.